Cześć, zacznijmy od szybkiego wprowadzenia do TradingView. TradingView jest platformą, która dostarcza dane odnośnie notowań giełdowych, forex, futures, krypto. Podstawowym produktem na TradingView jest Chart Plus. Platforma jest dostępna w zasadzie bez zalogowania, natomiast jak się zalogujecie, utworzycie konto, macie dostęp do dłuższej historii i jakiś tam trochę więcej narzędzi, więc polecam to zrobić. Wciąż są plany darmowe, są też również jakieś tam plany płatne, które pozwalają po prostu używać więcej narzędzi naraz. Jeżeli nie macie konta, będzie mi bardzo miło, jeżeli skorzystacie z linku referencyjnego zamieszczonego pod filmem. W Chart Plus od góry wybieramy na początku symbol. A mamy tu wyszukiwarkę symboli z dużym zasobem źródeł danych. Mogą być to dane giełdowe, futures, forex, kryptowaluty. Możemy również dokonywać prostych operacji na różnych symbolach, dodając je, odejmując, dzieląc, mnożąc, cokolwiek nam tam przyjdzie do głowy akurat dla danej analizy. Następnie wybieramy interwał. Interwał określa nam, jak duży odstęp czasu jest reprezentowany przez jedną świeczkę. W tej chwili mamy wykres D1, możemy zmienić na wykres godzinowy. Jest tu lista szybkiego dostępu, którą możemy zmienić według własnych preferencji, rozwijając po prostu pełną listę i klikając bądź odznaczając gwiazdki na tej liście. Następnie wybieramy typ wykresu. No, zwykle na początku będą to pewnie świeczki, ewentualnie bary, jeżeli chcemy, żeby trochę mniej emocjonalnie reagować na sam wygląd wykresu. Są tam również inne typy wykresów, które w szczególnych przypadkach mogą się sprawdzić. Następnie mamy indykatory. Indykatory to jest bardzo przydatna funkcja w TradingView. Tu możemy w wyszukiwarce wyszukać sobie dany indykator. Ja akurat wyszukałem Waves. Możemy przejść do opisu takiego indykatora, poznać jego specyfikę, jakiś opis podstawowych settingsów. I oczywiście na tej stronie możemy również zboostować skrypt. Ja polecam boostowanie wszystkich skryptów, które są dla Was użyteczne, tak aby autor wiedział, że są fajne i z nich korzystacie. Skrypty dodaje się po prostu poprzez kliknięcie jego nazwy i po chwili zostaje dodany do wykresu. W tym przypadku widzimy już fale zaznaczone na wykresie. Po stronie lewej mamy podstawowe narzędzia do rysowania. Gdybyśmy chcieli wykonać jakąś analizę, możemy chociażby zaznaczyć sobie jakąś istotną cenę, dodać alarm, tak aby zostać powiadomionym, gdy dana cena zostanie przekroczona. Powiadomienia mogą być, nie wiem, w aplikacji, w pop-upie w przeglądarce, wysłane na e-mail, bądź może być zawołany jakiś tam hook URL, jeżeli macie bardziej rozbudowane systemy do tradingu.
Możemy tutaj również w ramach analiz chociażby Fibonacci Retracement sobie rysować. Możemy dodawać jakieś labelki, szereg innych rzeczy użytecznych przy analizach. Po stronie prawej jest taki typowy panel bardziej środowiskowy, gdzie mamy newsy, właśnie te nasze alarmy, możemy porozmawiać z innymi użytkownikami platformy. Bardzo ciekawą funkcją na TradingView jest Trading Panel. Tutaj polecałbym na początek spięcie sobie Paper Trading, które umożliwi nam weryfikację naszych założeń i strategii bez użycia pieniędzy. A taką wirtualną transakcję zawiera się tutaj poprzez kliknięcie zakupu bądź sprzedaży danego waloru. Możemy po prostu zakupić sobie w tym przypadku jednego bitcoina i sprawdzić, czy strategia, którą przyjęliśmy, faktycznie przynosi nam zyski. Na wirtualnym koncie na początku mamy 100 tysięcy dolarów i możemy sprawdzić, jak tam nasze strategie, na ile są dochodowe. Generalnie nie ufajcie, sprawdzajcie, testujcie, grajcie tylko to, co Wam się sprawdza. Życzę miłego dnia i powodzenia w tradingu.